dwanaście spotkań, dziewięć wygranych i trzy porażki. Takim bilansem tegoroczne występy w Orlen Lidze zakończyły zawodniczki Impelu. Z tak dobrej gry i pozycji w tabeli sympatycy żeńskiej siatkówki we Wrocławiu nie cieszyli się od dawna.
Na pewno po tej pierwszej części sezonu, po tych już kilkunastu spotkaniach jesteśmy zadowoleni z osiąganych wyników, chociaż nie ustrzegliśmy się od, od wpadek, które, które miały miejsce w międzyczasie tak zwanym, aczkolwiek generalnie jesteśmy oczywiście z tego startu za, bardzo zadowoleni.
Podopiecznym Tore Aleksandersena udało się pokonać wszystkie czołowe zespoły poprzedniego sezonu. Wrocławianki nie ustrzegły się natomiast wpadek z niżej notowanymi drużynami z Legionowa i Piły.
Ta runda zasadnicza jakby służy do tego, żeby wypracować sobie najlepszą pozycję startową przed play-offami. Niewątpliwie będzie być może brakowało tych punktów, które straciliśmy po drodze w Legionowie czy w Pile, aczkolwiek no, wygrywając dalej mam nadzieję, że zatrzemy to, to, to niekorzystne wrażenie. Chociaż z drugiej strony w Pile udało nam się zdobyć jeden punkt, co się nie udało zespołowi z Polic, także odnieśliśmy, można powiedzieć, połowiczny sukces.
Końcówka pierwszej rundy pokazała, że uważany przez fachowców za głównego pretendenta do złota Chemik Police także jest drużyną, której można zabrać punkty. Jako pierwszy zdecydowany opór ekipie lidera postawiły siatkarki z Wrocławia.
W tej pierwszej części sezonu zespoły przegrywały z, z, z Chemikiem w przysłowiowej szatni. Nikt nie, nie wierzył w to po prostu, że można naruszyć ten zespół. My zrobiliśmy to po raz pierwszy. Później jakby poprawił, poprawił Atom, natomiast no już jakby czary goryczy przelał zespół z Piły. Jest to dobry zespół, natomiast na pewno nie jest to zespół nie do pokonania. Już można powiedzieć, po naszym meczu mieliśmy niedosyt, że przegraliśmy mecz, który, który teoretycznie można było wygrać. Myślę, że nie ma takich zespołów, które są nie do, nie do pokonania, tak jak nie ma bokserów odpornych na ciosy, są tylko źle trafieni.
Dobra postawa drużyny w pierwszej części sezonu sprawiła, że wrocławianki coraz częściej wymieniane są w gronie kandydatek do miejsca na podium.
Dobra pozycja startowa przed playoffami to jest jakby klucz na dzisiaj i zajęcie tego miejsca czołowego. No na dzisiaj bronimy tego miejsca drugiego. Jeśli się uda miejsce drugie obronić przed playoffami, będzie to niewątpliwie duża zaliczka. Jak widać, z kolei przeciwnicy też grają, grają, gra Chemik Police, gra Atom, gra coraz lepiej Tauron, Dąbrowa Górnicza. Także tych kandydatów do medali na pewno będzie więcej niż jest tych medali. Jednak mam głęboką nadzieję, że, że, że tutaj Impel Wrocław włączy się bardzo skutecznie do walki o medale.
Tegoroczne występy siatkarki Impelu zakończą rewanżowym meczem w europejskich rozgrywkach Challenge Cup. Wrocławianki po gładkim zwycięstwie u siebie trzy do zera w czwartek zmierzą się w Belgii z drużyną Oudegem. Na ligowe parkiety podopieczne trenera Aleksandersena wrócą jedenastego stycznia.